Widzę cię, kochana, siedzącą w ciszy swojej duszy, szukającą odpowiedzi, próbującą zrozumieć, co przyniesie przyszłość. Jest wokół ciebie pulsująca energia, coś, co czujesz, ale nie możesz dotknąć dłońmi. To delikatny dotyk aniołów, którzy są tutaj, aby cię prowadzić w twojej podróży. Obserwują cię, uważnie śledząc twoje kroki, gotowi ofiarować ci kierunek, którego tak bardzo potrzebujesz. Dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś wezwana do zwrócenia uwagi na znaki. Są one przed tobą, jak gwiazdy świecące w ciemności nocy, próbujące poprowadzić cię nową ścieżką. Nie myśl, że jesteś sama. Każda myśl, każde pragnienie, każdy niepokój, który nosisz w sercu, aniołowie już to wiedzą. Są tutaj, aby uspokoić twoje serce i przynieść pokój twojemu umysłowi. Nie ignoruj znaków, kochana. Przesłania, które pochodzą od boskości, nie są przypadkowe. Są wysyłane do ciebie z o wiele większym celem. Jesteś w momencie przejścia, a to boskie ostrzeżenie to rzadka okazja, aby dostroić się do prawdy swojego istnienia. Twój duch pragnie zostać wysłuchany, a aniołowie stają się posłańcami tej głębokiej mądrości. Rozejrzyj się wokół siebie. Każdy mały szczegół twojego życia, od najprostszych do najbardziej skomplikowanych, niesie przesłanie. Czasami to, co wydaje się przypadkiem, jest w rzeczywistości bezpośrednią odpowiedzią na twoje modlitwy. Jeśli na chwilę się zatrzymasz i posłuchasz uważnie, możesz dostrzec, że coś szepcze do twojego serca. To dotyk boskiej energii, proszący cię, abyś zwróciła uwagę. Na co czekasz, aby działać? Aniołowie już powiedzieli, czas na podjęcie decyzji jest bliżej, niż myślisz. Nie pozwól, by strach lub wątpliwości powstrzymały cię przed postępem. Już otworzyli dla ciebie drogę, ale to ty musisz zrobić pierwszy krok. Wszechświat przygotowuje się na twoją odpowiedź. Zaufaj przesłaniom, które do ciebie przychodzą, ponieważ są jasne i precyzyjne. Wiem, że masz wątpliwości. Wiem, że czujesz się niepewnie. Nie jest łatwo iść przez życie, a wątpliwość może być ciężarem, który przytłacza twoją duszę. Ale, kochana, właśnie teraz aniołowie proszą cię, abyś zaufała swojej intuicji. Jesteś silniejsza, niż myślisz. Nadszedł czas, aby uwolnić się od więzów, które cię krępują, i przyjąć błogosławieństwa, które nadchodzą.
Odpowiedź jest w tobie. Nie szukaj jej na zewnątrz. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już ukryte w twoim sercu. Boskość jest w tobie, a aniołowie są przewodnikami, którzy pomagają ci odnaleźć właściwy kierunek. Nie bój się iść naprzód. Czas jest teraz, a droga otwiera się przed twoimi oczami. Jeśli aniołowie przynieśli ci to ostrzeżenie, to dlatego, że nadszedł czas na zmianę. Coś w tobie jest gotowe do transformacji, a to znak, że wszechświat sprzyja twojej drodze. Nie zmarnuj tej okazji, aby wzrastać, aby ewoluować. Zostaw za sobą to, co już ci nie służy, i przyjmij swoją nową wersję, tę, która jest gotowa zakwitnąć. Czasami najpotężniejsze lekcje przychodzą poprzez ból. Ale nie daj się zwieść, ból jest przejściowy i służy jako katalizator twojej duchowej ewolucji. Jesteś bliżej niż kiedykolwiek osiągnięcia spokoju, którego tak bardzo pragniesz. Nie poddawaj się, nie rezygnuj. Pamiętaj, że aniołowie zawsze są przy tobie, gotowi podtrzymać cię w chwilach słabości i poprowadzić w momentach zwątpienia. Prawda objawia się przed tobą, a wraz z nią jasność, której tak bardzo pragnęłaś. Pokój, którego szukasz, jest na wyciągnięcie ręki, ale potrzeba odwagi, aby go przyjąć. Aniołowie przygotowują cię na wielki skok, coś wspaniałego, co jest tuż za rogiem. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać. Masz w sobie siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, które pojawi się na twojej drodze. Pamiętaj, że aniołowie nigdy nie zostawiają swoich dzieci samych. Są przy tobie, wspierając cię w każdym kroku. Podążaj za głosem, który rozbrzmiewa w twoim wnętrzu i pozwól sobie płynąć z kosmiczną energią, która jest w harmonii z twoim przeznaczeniem. Dziś boskość mówi bezpośrednio do twojego serca. Nie ignoruj tego znaku. To przesłanie miłości, przewodnictwa i transformacji. Przyszłość, której pragniesz, jest tuż obok, czekając, aż ją przyjmiesz. Nadszedł czas, aby usłyszeć boską mądrość i zaufać ścieżce, którą wszechświat dla ciebie przygotował. Boska ochrona jest z tobą, a światło aniołów oświetla twoją drogę. Nie bój się tego, co nadchodzi, ponieważ zostałaś wybrana do wielkich osiągnięć. Znak został dany, a teraz masz moc, aby przekształcić swoją rzeczywistość. Uwierz w siebie, bo wszechświat już w ciebie wierzy.
Choć strach może próbować cię sparaliżować, nie pozwól, aby przejął kontrolę nad twoim istnieniem. Zostałaś stworzona, aby lśnić, aby kroczyć z pewnością i mądrością. To jest moment, by zrobić brakujący krok i zaufać, że boskość już wykonała swoją część. Teraz kolej na ciebie, aby działać. Pamiętaj, że każdy wybór, którego dokonujesz teraz, kształtuje twoją przyszłość. Czas jest w twoich rękach, a aniołowie obserwują cię z czułością, czekając, aż przejmiesz stery swojego życia. Nie odkładaj na później tego, co wiesz, że powinnaś zrobić. Chwila jest teraz. Droga może być nieznana, ale nie jesteś sama. Każda decyzja, którą podejmiesz, będzie prowadzona przez aniołów, którzy z całą boską miłością kierują cię ku najlepszemu przeznaczeniu. Nie bój się tego, co nadejdzie, ponieważ jesteś przygotowywana do wielkości. Przyjmij znak, moja droga. Wszechświat prosi cię, abyś dostroiła się do swojej prawdy. Nie przegap tej szansy. Zaufaj aniołom i boskiej mocy, która jest w tobie. Najlepsze dopiero przed tobą. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz obudzić się do siły, która pulsuje w tobie. Aniołowie mówią z niezachwianą jasnością. Nie pozwól, aby pośpiech codziennego życia zgasił światło, które świeci w twoim wnętrzu. Nadszedł czas, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś i po co przyszłaś na ten świat. Cisza wokół ciebie jest jedynie odbiciem tego, co dzieje się w twoim wnętrzu. To, co ukryte głęboko w twojej duszy, a czego wahasz się uznać, wkrótce zostanie ujawnione. W tej właśnie chwili otrzymujesz boskie wezwanie. Coś w tobie wie, że coś wielkiego ma się wydarzyć. Może to nie być jeszcze jasne, ale ufaj, wszystko układa się tak, abyś otrzymała dary, które życie dla ciebie przygotowało. Energie wokół ciebie poruszają się, aby pomóc ci znaleźć właściwą drogę, drogę do prawdziwej wolności i szczęścia. Nie ignoruj tego, co dzieje się wokół ciebie. Istnieje większa siła, która cię prowadzi i możesz ją poczuć, nawet jeśli jest to subtelne. Aniołowie zbliżają się do ciebie z większą intensywnością i mają coś ważnego do przekazania. To, czego doświadczasz w swoim życiu, trudności i wyzwania, to tylko fragmenty większej układanki. Nie jesteś poddawana próbie, jesteś kształtowana do czegoś znacznie głębszego, bardziej transformującego. Nadszedł czas, aby posłuchać wezwania, które płynie z twojego wnętrza, czegoś, co ignorowałaś przez zbyt długi czas. Jest prawda, która czeka na ujawnienie i nie musisz się już jej obawiać. Strach, moja droga, jest rozpraszany przez boskie światło.
Każdy krok, który teraz stawiasz, przybliża cię do twojej prawdziwej misji. Wszechświat już się przeorganizował, abyś mogła iść naprzód z pewnością siebie. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że odpowiedź jest w tobie, nawet jeśli do tej pory wahałaś się zobaczyć wielkość tego, co masz przed sobą. Moc, której tak bardzo szukasz, nie znajduje się w odległych miejscach, ale w twoim własnym wnętrzu. Są tutaj, aby cię prowadzić, aby pomóc ci uwolnić wszystko, co powstrzymuje cię przed byciem sobą. Strach, wątpliwości, niepewność to wszystko odejdzie, gdy otworzysz oczy na swoją prawdziwą siłę. Z każdym dniem jesteś coraz bliżej realizacji swojego przeznaczenia. Nie myśl, że trudności, które napotkałaś, były daremne. Każda z nich miała za zadanie przygotować cię na tę chwilę. Lekcje, które przyswoiłaś, są narzędziami, które teraz mają moc przekształcenia twojej rzeczywistości. Teraz nadszedł czas, aby użyć ich mądrze, ponieważ to, co zaraz osiągniesz, przewyższa wszystko, co mogłaś sobie wyobrazić. Znaki, które otrzymujesz, nie są przypadkowe. Wszechświat komunikuje się z tobą w sposób, którego być może jeszcze nie do końca rozumiesz, ale prawda jest tam, czekając na odkrycie. Kiedy spojrzysz bliżej, zauważysz, że wszystko wokół ciebie ma sens. Każdy szczegół, każde spotkanie, każda myśl, wszystko jest zgodne z tym, aby pomóc ci zrobić kolejny krok. Nie daj się zwieść pozornej ciszy. Nawet gdy świat wydaje się spokojny, wewnątrz ciebie trwa rewolucja. Aniołowie są bliżej niż kiedykolwiek, przygotowując grunt pod twój rozkwit w sposób, który cię zaskoczy. Zaraz wejdziesz w nową fazę, fazę, w której wszystko, co zostało zasiane, zaczyna kiełkować, a ty zobaczysz owoce swojej wiary i cierpliwości. Możesz jeszcze nie rozumieć wszystkiego, ale to, co ma się teraz zamanifestować, będzie odpowiedzią na wszystkie twoje modlitwy. Aniołowie prowadzą cię ścieżką odkrycia, gdzie zobaczysz nie tylko owoce swojej podróży, ale także piękno całego procesu, który cię tu doprowadził. Każdy etap, każda lekcja przygotowała cię na ten moment transformacji. To, co czujesz w swoim sercu, nie jest tylko przelotnym pragnieniem. To wezwanie twojej duszy, coś, co zostało w tobie zasiane jeszcze przed twoim narodzeniem. Przyszłaś na świat z jasnym celem, a teraz aniołowie pomagają ci sobie o nim przypomnieć. Droga może wydawać się niepewna, ale zaufaj, jesteś bliżej niż kiedykolwiek, aby zrozumieć wszystko, co musisz wiedzieć. Znaki mogą przyjść w nieoczekiwanych formach: uśmiech, słowo, spojrzenie, uczucie, którego nie potrafisz wyjaśnić.
To są chwile, których aniołowie używają, aby się z tobą komunikować i ważne jest, abyś była na nie uważna. Są bardziej obecni, niż możesz sobie wyobrazić, dotykając twojego życia w subtelny, ale potężny sposób. Pozwól aniołom pokazać ci, co przyszłość ma dla ciebie w zanadrzu. Nie trzymaj się kurczowo strachu przed nieznanym, ponieważ to, co nadchodzi, będzie wspaniałe. Twoja podróż jest na skraju ważnego zwrotu, a gdy to nastąpi, spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że wszystko miało sens. Wszechświat zawsze miał dla ciebie plan, a teraz jesteś bliska zobaczenia, jak realizuje się on na twoich oczach. Każda chwila, którą przeżywasz, to okazja do transformacji. Energie, które teraz krążą w twoim życiu, pomagają ci uwolnić się od więzów przeszłości i przygotować się na jaśniejszą przyszłość. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że jesteś gotowa na tę przemianę i nic nie może cię już powstrzymać. Boskość w tobie jest gotowa objawić się w całej swojej sile. To, co uważałaś za przeszkodę, w rzeczywistości jest zaproszeniem do wzmocnienia siebie. Nie ma już czasu na wątpliwości, kochana. Boskość już zmierza w twoim kierunku. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to zaufać. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki, a ty nie musisz już iść sama. Aniołowie są z tobą, prowadząc każdy krok, rozświetlając twoją ścieżkę. Ten moment należy do ciebie. Aniołowie proszą cię teraz, abyś otworzyła swoje serce i pozwoliła sobie przyjąć to, co jest ci dane. Nie zamykaj oczu na pojawiające się możliwości. Są to znaki, że jesteś na właściwej drodze, a teraz nadszedł czas, aby podążać nią z odwagą, wiedząc, że boskość już wszystko przygotowała dla ciebie. Nigdy nie byłaś tak blisko osiągnięcia pokoju i spełnienia, którego szukasz. Każda decyzja, którą podejmiesz od teraz, będzie oświetlona boską mądrością. Nie zatracaj się w niepewności, ponieważ wszechświat już ma wszystko zaplanowane. Aniołowie są z tobą, bardziej niż kiedykolwiek, gotowi pomóc ci stać się tym, kim się urodziłaś, aby być. To, co czujesz w sobie, ta nieustanna niepewność, nie jest zwykłym przypadkiem. To boskie wezwanie, echo, które rozbrzmiewa w twojej duszy, zapraszając cię do rozpoznania ogromnej mocy, którą w sobie nosisz. Za każdym razem, gdy czujesz się zagubiona, to przypomnienie od aniołów, że w twoim życiu dzieje się coś głębszego. Nie lekceważ małych znaków, ponieważ mają one moc zmiany wszystkiego wokół ciebie. Czasami wszystko, czego potrzebujesz, to zatrzymać się na chwilę i rozejrzeć się wokół siebie.
To, co kiedyś wydawało się nieistotne, teraz nabiera nowego znaczenia. Każde doświadczenie, każde wyzwanie, każda chwila ciszy, wszystko to pasuje do boskiego planu. Możesz tego teraz nie rozumieć, ale elementy układanki są składane, abyś mogła doświadczyć czegoś niezwykłego, czegoś, co wykracza poza twoją wyobraźnię. Aniołowie, z ich nieskończoną mądrością, prowadzą cię przez ten moment przejścia. Jesteś przygotowywana na coś wielkiego, coś, co będzie miało wpływ nie tylko na twoje życie, ale także na życie wielu osób wokół ciebie. Wpływ, jaki możesz wywrzeć na świecie, jest bliski ujawnienia się, a wraz z tym pojawia się potrzeba otwarcia się na nieznane i zaufania, że wszechświat jest po twojej stronie. Chwile zwątpienia, kiedy kwestionujesz swoją drogę, nie są oznaką słabości. Są sygnałem, że jesteś na skraju przekroczenia granic, które wcześniej wydawały się niemożliwe do pokonania. Wątpliwości są żyznym gruntem, na którym kiełkują nasiona mądrości, przygotowując cię do nowego postrzegania samej siebie. Nie bój się ponownie odkryć siebie, ponieważ to część twojego procesu ewolucji. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że coś wielkiego ma się wydarzyć? Jakby wszechświat spiskował na twoją korzyść, ale jeszcze nie możesz zobaczyć jasno, co nadchodzi. To uczucie jest niepodważalnym znakiem, że aniołowie działają wokół ciebie, otwierając drzwi i przygotowując grunt pod transformacyjną zmianę. Uwierz, ten moment jest bliżej, niż myślisz. Ścieżka, którą dotąd przemierzałaś, była konieczna, abyś mogła znaleźć się tutaj, w tym punkcie objawienia. Każdy krok nauczył cię czegoś ważnego, czegoś, co teraz zmieni wszystko. Aniołowie wiedzą, że masz w sobie siłę, by zmierzyć się z tym, co nadchodzi, i dlatego teraz popychają cię do przekraczania granic, które kiedyś wydawały się niemożliwe. Twoja moc staje się bardziej widoczna, bardziej namacalna, i to rozświetli twoją ścieżkę. To, co uważałaś za ograniczenia, w rzeczywistości są kluczami do otwarcia nowych drzwi w twoim życiu. Wszechświat nie stawia ci wyzwań, których nie jesteś w stanie pokonać. Każda przeszkoda to okazja do wzrostu i przemiany. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każde z tych doświadczeń było przygotowaniem do wielkiego planu, który teraz się przed tobą odsłania. Czasami życie wymaga, abyś się poddała, abyś pozwoliła się prowadzić niewidzialnej sile boskości. Może to wydawać się przerażające, ale pamiętaj, strach jest jedynie odbiciem nieznanego. A to właśnie w nieznanym, moja droga, dzieje się magia.
Kiedy poddajesz się przepływowi wszechświata, wszystko zaczyna się układać. Zaufanie będzie twoim największym sprzymierzeńcem, a aniołowie będą przy tobie, wspierając cię i prowadząc na każdym kroku. Każdy krok, który stawiasz, jest manifestacją twojej wiary. Im bardziej ufasz, tym bardziej aniołowie mogą działać w twoim życiu. Sekret tkwi w otwarciu się na niemożliwe, w wierze w to, czego twoje oczy nie widzą, ale twoje serce czuje z całą pewnością. To jest moment, aby zacząć podejmować odważne decyzje, aby wykonać ten skok wiary, na który wahałaś się zdecydować. Jest coś w tobie, coś głębokiego, co wie, że nadchodzą wielkie zmiany. To nie tylko przeczucie, to pewność, która pochodzi z wnętrza, wiedza, którą twoja dusza nosi od zawsze. Nie daj się zwieść rozproszeniom świata zewnętrznego. To, co jest teraz ważne, to słuchanie swojego serca, ponieważ prawda jest w tobie i nigdy nie była tak bliska ujawnienia. Aniołowie chcą, abyś pamiętała o jednej rzeczy: nie jesteś sama. Nawet kiedy czujesz się zagubiona, nawet gdy świat zdaje się rozpadać wokół ciebie, wiedz, że oni są zawsze przy tobie, trzymając cię za rękę, prowadząc twoje kroki. To, czego wkrótce doświadczysz, to otwarcie się na nowy cykl, w którym trudności z przeszłości zostaną pozostawione za sobą. Zmierzasz ku przestrzeni pełnej światła i mądrości. Widzę, że masz wielkie marzenia, ale być może zwątpiłaś w swoją zdolność ich realizacji. Pozwól, że powiem ci coś ważnego. To, czego pragniesz, już zmierza w twoim kierunku. Uwierz, manifestacja twoich pragnień jest bliżej niż kiedykolwiek, ale teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz mieć odwagę, by przyjąć to, co nadchodzi. Czas czekania się skończył, nadszedł czas, aby działać z pewnością siebie. Nie jesteś już w miejscu, w którym zaczynałaś. Nie ma znaczenia, ile razy upadłaś lub czułaś się zniechęcona. To, co się teraz liczy, to fakt, że wznosisz się na wyższy poziom. Twoi aniołowie są przy tobie, a twoja moc rośnie z każdym dniem. Niepewności, które kiedyś cię przytłaczały, zaczynają zanikać, ponieważ zaczynasz dostrzegać siebie taką, jaka naprawdę jesteś, córką boskości, pełną światła i mocy. To, co nadchodzi, może cię zaskoczyć i to jest powód do radości. Nie masz pojęcia, ile niezwykłych rzeczy jest przed tobą.
To, co wydawało się odległe, teraz jest w zasięgu ręki. Aniołowie dają ci wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć kolejny poziom, a wszystko, co musisz zrobić, to zaufać. Niemożliwe nie istnieje, gdy jesteś w harmonii z siłą wszechświata. Spójrz w głąb siebie i zauważ, że to, czego szukasz, nie jest na zewnątrz, ale wewnątrz ciebie. Moc, by zmienić swoją rzeczywistość, tkwi w twojej własnej istocie. Klucz do kolejnego kroku tkwi w uznaniu, jak bardzo już się rozwinęłaś, jak wiele wyzwań pokonałaś i jak blisko jesteś życia, o którym marzysz. To jest moment, aby objęć swoją moc i pozwolić jej się objawić w wielki sposób. Aniołowie proszą, abyś pozwoliła sobie czuć, abyś pozwoliła sobie żyć bez lęku. Życie nie składa się z pewników, ale z doświadczeń. A ty, kochana, jesteś na skraju doświadczeń, które wyniosą cię na nowy poziom. Zostałaś stworzona do czegoś znacznie większego, a aniołowie pomagają ci o tym pamiętać, abyś nigdy nie zwątpiła w swoją zdolność do tworzenia rzeczywistości, jakiej pragniesz. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś wezwana do podjęcia kroku pełnego zaufania. To, co czujesz w głębi duszy, jest prawdziwe. Wszechświat spiskuje, aby przynieść ci wszystko, czego potrzebujesz. Nie ma już czasu na wahanie. Czas działać jest teraz, a gdy wykonasz ten krok, świat otworzy się przed tobą, ukazując wszystko, co na ciebie czeka. Droga duszo, ogromnie dziękuję ci za poświęcenie czasu na wysłuchanie tej wyjątkowej wiadomości. Wiem, że aniołowie byli przy tobie przez każde słowo, dotykając twojego serca i prowadząc twoje myśli. Teraz nadszedł czas, abyś szła naprzód z odwagą, pewnością siebie i świadomością, że twoja ścieżka jest oświetlona. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, proszę, potwierdź jej otrzymanie słowami. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Kiedy to zrobisz, jeszcze bardziej połączysz się z boską energią, która ci towarzyszy. Dodatkowo, nie zapomnij do nas dołączyć, subskrybując nasz kanał i włączając powiadomienia. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi wiadomościami od aniołów, które będą przesyłane prosto do twojego serca, przynosząc ci więcej mądrości, pokoju i transformacji w twoim życiu. Bądź czujna, ponieważ aniołowie mają dla ciebie jeszcze wiele do przekazania w nadchodzących filmach. Twoja podróż dopiero się zaczyna i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy ci towarzyszyć. Niech boskie światło zawsze cię prowadzi.